Pani Emilia Łaniewska, dyrektor Domu Pomocy Społecznej w Skrzynnie. Witam, pani dyrektor.
Witam pana redaktora i wszystkich widzów.
Pani dyrektor, słyszymy się w tym czasie pandemii na szczęście dopiero po raz pierwszy, choć już na naszej antenie rozmawialiśmy o Domu Pomocy Społecznej w Skrzynnie. No niestety pojawił się także u was koronawirus, chociaż sytuację należy zaliczyć na plus, ponieważ minęło już kilka miesięcy i tak jak słyszeliśmy, w wielu domach pomocy społecznej, także w Łódzkiem, ten koronawirus bardzo się szerzył. Wy, no przynajmniej do tej pory bardzo ładnie przetrwaliście ten trudny czas.
Udało nam się na razie bez, do, do tego momentu bez dodatnich wyników funkcjonować i to jest główna zasługa rotacyjnego czasu pracy, odpowiedzialności pracowników, ale także mieszkańców, którzy godzą się na wszelkiego rodzaju obostrzenia, które tu zostały wprowadzone i, ro, i rodzin, które też przychylnie jakby do tego podchodzą i, i szanują nasze decyzje.
Mhm. Pani dyrektor, pani dyrektor, jakie, jakie, jakie to te obostrzenia właśnie wprowadziliście dla swoich pensjonariuszy, proszę powiedzieć?
Więc tak od dziesiątego marca D P S jest zamknięty dla osób z zewnątrz. Tylko i wyłącznie pojawiają się tutaj osoby, personel dyżurujący plus osoby, których jakby obecność jest niezbędna, żeby zachować ciągłość działalności jednostki, czyli jakieś konserwacyjne prace, które są niezbędne do wykona- wykonania, technicy, konserwatorzy i, i tym podobne osoby, plus oczywiście personel medyczny z szpitala wieluńskiego i lekarz P O Z-u, do którego są zdeklarowani mieszkańcy.
Mhm.
Mieszkańcy nasi nie są też urlopowani, nie ma wyjazdów poza D P S do rodzin.
Mhm.
Z rodzinami utrzymują kontakt za, za pomocą e, oczywiście przede wszystkim telefonu, komunikatorów internetowych typu Skype e, i WhatsApp i stworzyliśmy takie stanowisko do, do, do indywidualnych rozmów dla mieszkańców z rodzinami.
Mhm.
E, Pokoik taki z urządzeniem, z kamerką i mikrofonem i dostępnym e, laptopem.
Mhm. A...
Pracownicy, którzy podejmują aktywności, najpierw był wprowadzony zakaz dodatkowego zatrudnienia poza D P S-em. Jak zaczęły się odmrożenia takie państwowe, to, to też wprowadziliśmy rekomendacje, żeby dalej podtrzymać ten zakaz zatrudniania. I wszyscy pracownicy złożyli oświadczenia o tym, że nie mają innych aktywności zawodowych poza D P S-em, a poza, poza, poza dwoma pracownikami, którzy jakby podejmują, ale taką poza swoim dyżurem w D P S tą aktywność, jakby nie, nierównorzędnie.
Mhm, mhm. Bo przypomnijmy, pani dyrektor, to był bardzo dobry pomysł, bo przecież jak się okazywało w niektórych D P S-ach, prawda, ten personel medyczny, który pracował w innych szpitalach, w innych miejscach, no niestety po prostu przenosił tego koronawirusa także na pensjonariuszy domów. Wam się udało tego uniknąć na szczęście.
Znaczy tak, no to na pewno jest decyzja, która skutkuje zapewnieniem bezpieczeństwa mieszkańcom, ale też, też odpowiedzialności pracowników, bo no to jest oświadczenie, które składa pracownik, bo my możemy rekomendować, możemy nakazywać, ale mówię, to jest główna zasługa pracowników, którzy podchodzą tak uczciwie do całej sytuacji i, i przejawiają również troskę o, o, o zdrowie mieszkańców w ten sposób.
Mhm. Mhm.
Wprowadziliśmy też rotacyjny system czasu pracy dla osób, które sprawują bezpośrednią opiekę nad mieszkańcami. Na czym polega rotacyjny system? Utworzyliśmy dwie grupy pracowników ze stałym składem osobowym, żeby zmniejszyć tutaj ruchy i wymianę między sobą, bo do tej pory grafiki obejmowały cały miesiąc. Pracownicy mieszali się między sobą. W tym momencie przez dwa tygodnie pracuje jedna grupa, po około dwóch tygodniach wchodzi druga grupa.
Mhm. Mhm.
I tutaj też jest jakby to też taki ukłon pracowników, że się zgadzają na takie rozwiązania i, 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 i nie buntują się, bo to jest trudny czas przez dwanaście, przez prawie dwa tygodnie, po dwanaście godzin jest stały system takiej pracy.
Mhm. A przypomnijmy, przypomnijmy, że jest kogo chronić, bo macie ponad chyba stu sześćdziesięciu podopiecznych, prawda, pensjonariuszy.
Tak? Tak jest, sto sześćdziesiąt dwa statutowo.
Mhm.
W szpitalu psychiatrycznym w Warcie przebywają obecnie dwie osoby.
Mhm.
Wczoraj, do, wczoraj dotarła trzecia osoba. Także jest tutaj dużo, dużo osób, które wymagają i opieki, i ochrony jednocześnie.
Panie dyrektor, i w tym momencie dochodzimy jednak do, do sytuacji, w którym koronawirus w D P S-ie w Skrzynnie się pojawił. Pewnie w normalnym trybie bylibyśmy niedawno u Państwa na kolejnej ładnej, plenerowej imprezie, a tak niestety pewnie trzeba będzie na nią poczekać do przyszłego roku. A proszę powiedzieć, w jakich okolicznościach ten koronawirus się u Was pojawił, bo chodzi dokładnie o jednego pensjonariusza, no, który, który niestety już nie żyje, tak?
Tak, tak. dwudziestego dziewiątego czerwca do szpitala w Wieluniu trafił nasz mieszkaniec z ostrym zapaleniem trzustki, z rozpoznaniem ostrego zapalenia trzustki.
Mhm.
Miał wykonane badanie w kierunku COVID i, i, i to badanie okazało się dodatnie. Po tej informacji skoszarowaliśmy się tutaj w D P S-ie z jedną grupą właśnie pracowniczą.
I wykonaliśmy około dwustu siedemdziesięciu testów.
Mhm.
Były to testy wykonane wszystkim mieszkańcom, pracownikom, którzy są na dyżurze, którzy są poza dyżurem i były również już powtarzane badania po siedmiu dniach od kontaktu z, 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 osobą, z osobą z wynikiem dodatnim.
I proszę powiedzieć, jakie wyniki tych testów?
I na,
Czy wszystko jest w porządku na razie?
na ten moment wszystkie, które zostały rozstrzygnięte i wpłynęły do nas wyniki, są ujemne, łącznie z tymi, które były powtórzone po siedmiu dniach od kontaktu z osobą zakażoną.
Mhm, mhm. W dniach. Czyli jest to w tej chwili dla Państwa taki komfort psychiczny, że te zarażenia nie przeniosą się dalej, tak?
Tak, dokładnie. Czekamy jeszcze na, dzisiaj będzie badanych dziesięciu mieszkańców z kontaktu. Również powtarzane są te badania, bo mieli już wykonane, były ujemne, ale takie są procedury, więc będą dzisiaj wymazywani.
Mhm, mhm.
Nawet w tym momencie już karetka przyjechała i jest pobierany wymaz, więc to jeszcze zostanie nam do rozstrzygnięcia i jeżeli tutaj będą, potwierdzą się również ujemne, to już będzie taka gwarancja, że, że mamy, że tak powiem, czysto w D P S-ie.
Mhm. Co nie oznacza, pani dyrektor, że, że te pozytywne wyniki spowodują, że nagle zostaniecie otwarci dla wszystkich, prawda?
Ja tutaj
W dalszym ciągu, no, możemy tak powiedzieć, trochę D P S będzie e, tą zamkniętą twierdzą dla, dla, dla ludzi z zewnątrz.
Dokładnie, jeżeli, jeżeli chodzi o zamknięcie D P S-u, to, to decydujemy tutaj o kontynuacji. Zastanawiamy się jeszcze nad kontaktami z rodzinami.
Mhm.
Myślimy o przygotowaniu takiego wyodrębnionego pomieszczenia przegrodzonego pleksą, w którym chociaż mogliby się widzieć mieszkańcy z rodzinami, bo potrzebują tego kontaktu i, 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 i będziemy jakby realizować w przyszłości takie podejście do tego rozwiązania.
Mhm.
Także to będzie jedyna opcja taka, gdzie mieszkańcy z rodzinami będą również mogli się widzieć, ale nie będą mieć bezpośredniego kontaktu.
To także, pani dyrektor, dobra współpraca chyba między wami a starostwem powiatowym, prawda? Ponieważ tutaj, jak kiedyś rozmawiałem niedawno z panem Markiem Kiellerem, starostą wieluńskim, to właśnie mówił, że, że tym oczkiem w głowie są właściwie dwie instytucje w powiecie, Szpital Wieluński i wy.
Tak jest. Tutaj jeśli chodzi o pana starostę i, i sanepid, to tutaj chciałabym podkreślić, że cały czas od momentu, kiedy dostaliśmy informację o dodatnim wyniku, a była to noc, cały czas byliśmy w stałym kontakcie z panem starostą, z zarządzaniem kryzysowym i z panią dyrektor z sanepidu.
Mhm.
I to była wielka przychylność po stronie włodarza naszego i dyrektora sanepidu, żeby zrobić jak najwięcej testów. Były szybko zorganizowane dla nas laboratoria, do których mogliśmy zawieźć te testy. Był zorganizowany również przez starostwo posiłek dla pracowników, którzy zeszli z nocy i przebywali w bursie.
Mhm.
Starostwo zapewniło całodobowe wyżywienie. Pracownicy byli bardzo wdzięczni i też dzielili się tymi informacjami z nami, że czują się jak w sanatorium w tej bursie, także byli bardzo dobrze zaopiekowani i, i, i dzięki pracownikom sanepidu mieliśmy też jakby niezwłoczną informację o każdym wyniku.
Mhm.
Te wyniki spływały nawet późnymi wieczorami i, i pracownicy sanepidu, pani dyrektor sama dzwoniła do nas i informowała.
Mhm.
Także tutaj bardzo duże ukłony w stronę pani dyrektor sanepidu i, i pana starosty, pana wicestarosty, którzy cały czas byli pod telefonem i, i deklarowali również swoją pomoc, nie tylko wsparcie, ale też pomoc taką fizyczną.
Mhm.
Także jestem bardzo wdzięczna za takie podejście do swojej jednostki i do, do ludzi, którzy tutaj pracują i mieszkają.
Pani dyrektor, czyli jak rozumiem teraz wszelkie inne wasze aktywności związane czy to z imprezami, czy to z modernizacjami, remontami, oczywiście schodzą na plan dalszy. W tej chwili was zajmuje no, prawie wyłącznie bezpieczeństwo podopiecznych.
No niestety tak, ale od dziesiątego marca cały czas jesteśmy skupieni na zapobieganiu, na tworzeniu procedur, zorganizowaniu środków ochrony osobistej. Występowaliśmy też w różne miejsca, bo środki wiadomo, jakie są w budżecie państwa i, i, i ubiegaliśmy się o różne darowizny.
Mhm.
W początkowym okresie spływało tego bardzo dużo. Teraz musimy ponowić, ponieważ nasze stany magazynowe w związku z tym pojawieniem się wyniku dodatniego trochę się uszczupliły, także będziemy występować, aczkolwiek wiemy już, że jest też w R C P S-ie w Łodzi projekt skierowany do domów pomocy i na pewno z niego będziemy korzystać.
Troszkę się uszczupliły. Mhm.
To jest wsparcie dla pracowników, zaopatrzenie też w środki. Nie mamy jeszcze regulaminu, ale w pierwszej kolejności jakby też już teraz kierujemy swoje siły, żeby ten projekt, żeby, żeby złożyć wniosek w ramach tego projektu.
Mhm.
No, no i oczywiście dalej będziemy szukać rozwiązań, które w jakiś tam, w jakiś sposób zabezpieczą mieszkańcom bezpieczeństwo, ale też nie będą takimi obostrzeniami, które będą powodować ich złe samopoczucie psychiczne, bo niestety to, że są zamknięci, to wpływa też na stan ich zdrowia.
To prawda. Pani dyrektor, to tak na koniec jeszcze jedno pytanie. Kiedy pojawił się w ogóle ten koronawirus, kiedy rozszerzyła się pandemia, pani pomyślała sobie od razu, no to się będzie działo i, i spodziewała się pani w sumie, że ten koronawirus na szczęście pojawi się tak późno u was, że, że mógł się pojawić szybciej.
Znaczy tak, to my tutaj cały czas jakby w gronie kierowniczym, kiedy podejmowałyśmy różne ustalenia i tworzyłyśmy procedury, no, miałyśmy świadomość, że w którymś momencie, czy to prędzej, czy później ten, to zachorowanie się u nas pojawi, ale też mówię, wprowadzając te wszystkie obostrzenia i, i, i decyzje, które tutaj zapadły, miałyśmy świadomość, że wszystko, co robimy, od, oddala jakby w czasie to zarażenie.
Mhm. Ten koronawirus przyjdzie. Mhm.
Nawet ostatnio też podchodziłyśmy do aktualizacji tych wszystkich obostrzeń, które były wprowadzone i zastanawiałyśmy się w gronie nawet pracowniczym nad tym rotacyjnym systemem czasu pracy i, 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 i padły właśnie jakby argumenty, że, że to jest minimalizowanie zagrożenia, że to jest z jednej strony pracownicy są tutaj wyeksploatowani w ciągu tych dwóch tygodni, ale to zmniejsza nam ryzyko zachorowań.
Mhm. Mhm. Pani dyrektor, bardzo dziękuję za tę informację, czyli na koniec podsumujmy. Konkluzja na razie jest taka, że D P S w Skrzynnie jest czysty od koronawirusa, tak? W tej chwili tak możemy powiedzieć.
Na chwilę obecną, panie redaktorze, tak z uśmiechem na twarzy i uczciwie można to stwierdzić na podstawie wszystkich wyników, które spłynęły.
Mhm. Mhm.
To już są papierowe wyniki, także nie są informacje telefoniczne.
Mhm.
Na ten moment D P S jest czysty i z czego się bardzo cieszymy i, i dziękujemy.
I oby było tak dalej. Panie dyrektor, bardzo dziękuję, bo zawsze nam miło jest być u państwa, bo jesteście strasznie gościnni, bardzo przyjaźni, nie tylko dla mediów, ale dla wszystkich. No i cóż, miejmy nadzieję, że w niedalekiej jakiejś tam przyszłości znów się zobaczymy na jakiejś miłej imprezie artystycznej u was.
E, oczywiście serdecznie zapraszamy i też oczekujemy już tego otwarcia się i, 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 i kontaktu ze społeczeństwem.
Mhm. Chociaż jeszcze tak naprawdę nikt nie wie, kiedy to nastąpi, prawda? Bo, bo, bo sytuacja jest dynamiczna póki co.
Dokładnie, ale miejmy nadzieję, że, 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 że przyjdzie taki moment, kiedy już wszyscy odetchniemy i spokojnie będziemy mogli wrócić na, do, do tego normalnego życia.
Tak.
Ja w to wierzę, że, to, że, że, że wierzę, że wrócimy.
No, z pewnością. Pani dyrektor Emilia Łaniewska, dyrektor D P S-u w Skrzynnie. Bardzo dziękuję, pani dyrektor.
Dziękuję panu redaktorowi, pozdrawiam wszystkich telewidzów.